Hej, czy ty wiesz, że ja cię sobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?
Ninja Frog, sklep hitem, bo jesteś nubem.
No Jezus, weź zamknij pysk, bo tak denerwujesz, że ja bym ci takiego hita na bombę ci bym walnął. Gdybym był twoim ojcem, to bym ci taką bombę na banie sprzedał, żebyś się połamał. Nie żadne och och.
No tak ci mama robi, znaczy ty jej.
<laughs> Gościu. Jezus. Tak, a ja wymyśliłem Thanosa, tak, to ja, przysięgam.
A ja jestem Iron Man.
Serio? Wierzę ci.
<laughs>
No.
Ja jestem Thor.
<laughs> Ja jestem Spider-Man.
Ja jestem Steve Jobs.
<laughs>
Jestem zwykłym typem w A ja jestem Harley Quinn.
Serio?
Ja jestem Moczem.
Uuu.
O, jesteś moczem, o kurde.
To jesteś? Okej.
No
To
Co za mapa?
nie!
nie.
No nie,
Ja.
Tylko nie ta mapa.
no nie, no nie, no! Ja nie chcę tej mapy.
Raccoon Police Station i ja nie mogę.
Ja się nie
Jak
No to easy, co?
biję bot.
chcecie coś zobaczyć? Patrzcie na to.
Shadow, Shadow, chodź.
Patrz.
To jesteś easy.
Ja chcę. <laughs> O kurwa.
A.
<laughs>
Ale ci zaraz kopa za kurwie, co nie? O, siema. No, tak się spociłeś w tamtej rundzie na mnie, chodź.
Ty pieprzaj. Ja nie mogę. Masz spiritkę, fajnie się będzie grało na spirit.
O, bo to jest.
Ej, mogę kupić Deathslingera w sumie. Chciałem go kupić i tak.
A nie, bierz go Shadow.
<laughs> Ale...
Tu wy hita dostaliście, cringe. <laughs>
Dobra, rzucaj, jest idealnie, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ale paletę dostał na łeb. <laughs>
Nie!
Łatwo! Jak tam w fiucie?
Nie, ninja w
1v1?
<laughs> Over Michał, co robi?
Spoko, on nie jest taki kumaty, jak myślicie.
Ja nie mogę.
Siema.
Już paletę zrzucałem. A jestem na palecie, jakbyście mogli to...
Ej, dobra, no pomocy, ja wiem, że w poprzedniej rundzie was zabiłem, ale
Leżę na palecie. O dobra, już mnie podnosi. Czemu dla mnie wyłączyłeś, a nie? To lagi.
No co jest? No znowu miałem laga.
Ja nie mogę. Ja też miałem.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ale noob się wpływ.
Ta mapa jest chyba taka.
Ale on się poci, nie mogę z niego.
Ale psiocha z niego.
A ja was
Ale on się poczuł bardziej ode
O.
nawet...
mnie.
No znowu lag, what the fuck?
Ja wam wszystkim dałem uciec chociaż.
Spoko, on nie skumał. Znalazł mnie, co?
Gdzie on może być?
Właśnie.
Patrz teraz.
Ja się bawiłem z wami.
<laughs> Nara.
Ci się pocą na hakach wieszą.
Nie ten guzik! Dead Harda przypadkiem zrobiłem.
Taka zabawa.
Nara.
Jak to on chodzi?
<laughs> No Boże.
Over Michał, miałeś uciec.
Pilnuj.
Okej.
On tu jest, on tu jest.
No oczywiście. Ty mnie tu nie było nawet, a ty...
Ale czemu 5 miliardów pingów? Że mi się to jest.
To ale ta mapa jest ogromna.
O, Shadow.
Lepiej dla nas.
No widziałem.
Jak ty się fokusujesz, to i
A może
ale ty fokusujesz się, penisie!
No a ty się nie pokazałeś?
Brzydki penisie! Siurze! Rodzice cię nie kochają.
Nie wierzę, że mu to powiedziałeś, chłopie.
A nie! Nie! Nie!
O, lag. Face lag.
Proszę. Proszę, proszę.
Filip, jakie masz perki? Pochwal się.
Zbalansowany mam.
Pewnie not calling.
Piątka, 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 piątka.
No to? Haksy ma. A, nara.
No ma.
Co?
Ale...
Podnieś! No
Leżysz
<laughs>
nie!
Jaty?
Jest.
Ale spocuch. Nie ma bez niego.
Nie.
Dzieckiem.
Nie róbcie generatorów teraz.
Trzeba dzieckiem.
Nie róbcie generatorów.
No chłopie, no...
Nie, no weź!
Jak tam fiucie?
Weź!
Jak tam
A nie!
Pospieszcie się, no. Masz, łów.
Oła, zostaw, zostaw, proszę.
Macie haka.
Jak tam kutasie? Jak się bawisz?
Ja się bawię przednio.
Takie lagi, nawet nie mogę zwoltować normalnie.
Zabiłem cię ostatniego,
Dobra, już mam mniejsze lagi w sumie. Nie teleportuje mnie chociaż.
Spoko. Ej, kozaczek, mam nadzieję, że wziąłeś sobie... A, no nieważne.
A. Serio ma memento?
Nie. O, ja mam perka takiego, że mogę zabijać.
Mówił, że zbalansowany.
A, perka.
A co?
To już mi się internet naprawił. Essa.
Właśnie, ja nie wygracie, on ma takie rzeczy.
A co to jest?
Memento mori?
No skąd wiedziałem? Skąd wiedział?
Że jak chłop ma dwa huki, to możesz go zabić na miejscu.
Nie, Dawid
No to czerwony
Ale to jest na postaciach?
czy...
ekran i on widzi 360.
Taki finisher.
No.
Dobra, ale to jest perk czy na postaciach?
Ło, ale robię.
To jest offering. Czerwony.
A ty nie masz co uciekać, Janusz, ty nie żyjesz.
Tam nie żyjesz, nie umieram w grach.
No, mam nadzieję.
Co?
A, czyli tu był lamus.
O co chodzi? Skąd on wiedział?
Ale jesteś skillowy, to mógł skill. Nie ma co.
Ale on jest skillowy, nie wierzę.
No chłopie, jestem najlepszy.
Ej, dobra, mogę ja tu chwilę poleżeć? Weź kogoś innego bij. Daj chwilę poleżeć.
Dobra, Jasne, czemu nie?
Ja tylko kimę mam. Weź, tam za schodami zobacz. <laughs> Dobrze. Dobrze. <laughs>
No ja nie wiem, to cię nie oślepia, scam.
Kuźwa, znowu laga.
Ale to jest scam.
Wow!
Dobrze,
Ale scam, nie wierzę. Latarki to największy scam w gierce, będę brał toolboxy. O, hacza znalazłem.
O, nie ma.
Gdzie?
O, Shadow.
Na schodach.
Ło!
<laughs>
No chłopie, no jak ja nie mam, ja nie mogę się obrócić, o tak.
360, bro. On za mną goni.
Czemu Shadow sobie wziąłeś najgorszą latarkę w grze?
Najlepszą.
No nie, ona jest najgorsza.
Tutaj byłem.
O Boże, on jest niewidzialny.
Shutdown, może byś się zastanowił czasem, co?
Najlepsza jest fioletowa.
Ale zawał.
No shutdown!
No.
Debilu!
Dobra, on za mną goni, możecie tam coś robić.
Shadow! No i Shadow generator rob, no dzięki.
On za mną goni.
No chłopie, ale ty irytujesz, głupi lamusie.
<laughs>
Nie?
Ale jestem pro. Dwie 60 mu zrobiłem.
Ja po prostu otwieram skrzynkę.
No i teraz akurat laga musiałem mieć.
Ale lag. <laughs> Ja też miałem laga. Łączmy się. <laughs>
Oj, oj.
Ostatni generator zrób.
Właśnie.
Wierzę.
Mogłem Dead Harda użyć. Tak. To była paleta kiedyś. <laughs>
Była.
No i drugi hak, jaki sposób, nie mogę.
Barbecue i chill, lecimy.
Nie, właśnie nie. Znaczy mam, ale ja w ogóle na tą aurę nie mogę was znaleźć tu, po tej aurze.
Masz Nurse Calling? Free.
Manur Skolik na pewno ma.
Nie mam, kto ma Nurskoj?
Ale co to robi?
Nie, nie ma, ta, na pewno nie ma, jakby...
No, że widzisz chłopów, którzy się leczą.
Gdzie jest Overhopacz?
No ja mam hacza.
A gdzie jest hasz? Gdzie ja mam klucz, chłopie? Gdzie ten hasz?
Tak się pocić. Wstydź się.
Gdzie ten hasz, chłopie?
Tam gdzie wisiałeś na hak.
Hacz jest w głównej hali, tej ogromnej, gdzie silnik robiliśmy.
Spoko, on nie kuma. Ej, Filip, sojusz? Sojusz na Shadowa?
Nie!
Sojusz? Filip, weź.
A Shadowa zawsze.
Dobra, to weź zatrzymaj się.
Nie, dobra, chodź.
No, świetny sojusz, ale oszust.
To był prank.
Zabij go, zabij go, zabij go.
Nigdy nie ufaj Drips Gredowi.
No chodź.
Ja nie szanuję tego.
Ale oszust.
Chodź, gdzie jest Shadow?
Nie, nie!
Gdzie jest Shadow?
Chodź, no to chodź za mną.
Dobra, Shadow.
Chodź. Chodź, chodź.
Idę za tobą.
Hacz jest ten. Hacz jest w głównej hali, jak wchodzisz na górze na schody.
No chłopie, sojusz, to sojusz czy nie sojusz?
No dobra, powiedz, gdzie jest Shadow.
Szybko, idź.
Nie, nie!
Główna sala, główna sala.
Do przodu, w prawo, w prawo.
Na dole główna sala.
Ja się nie wigluję. W prawo.
Szybko, Shadow, po hacza.
W prawo, do góry, do góry, no lewa, do góry. W prawo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. No tutaj jest.
Uciekaj, Shadow. Główna hala. Tam gdzie silnik robiliśmy, pamiętasz?
Ale jeszcze zamknięty jest.
Nie wiem, Shadow jest upośledzony.
Ja na pewno jest.
Shadow, jesteś upośledzony?
Śmieciu.
Ale to jest zamknięte!
No ale... Jak przecież trudny Janusz ginie już.
Pewnie miałeś klucz, lamusie. <laughs> Na pewno miałeś klucz.
Nie miałem klucza. Nie miałem klucza.
Przyznaj się. Przyznaj się, miałeś klucz.
O,
Debile.
Shadow, klucz jest na haczu.
znalazł hacz.
Shadow, klucz jest na haczu, szybko, ja chciałem mu to napisać.
No gdzie jest?
Shadow, klucz jest na haczu. W lewo, w
On nie wie,
Dobra, gdzie?
lewo, w lewo.
gdzie jest główna hala.
Nie w prawo, za tobą, za tobą. Tutaj, w prawo. Musisz tak, podnieść klucz, musisz podnieść klucz, otworzyć i uciec.
Patrz.
Lewo, tutaj, tak. Bierz klucza, bierz klucza, bierz klucza i uciekaj. Bierz klucza, uciekaj,
Za tobą!
Szybko, szybko.
uciekaj, debilu.
Nie wziął, nie wziął!
Ja nie mogę.
<laughs> Nie tą rzecz wziął, nie tą rzecz wziął.
Nie!
<laughs> Dobrze. On jest niewidzialny.
Nie, jest za tobą jest Shadow, bieg!
On jest niewidzialny, on jest niewidzialny. On ci nic nie zrobi, on cię nie słyszy. Bo jest nubem. Mhm. Czego on ucieka? Nie wiem, żaden wygrać.
Czemu on ma Iron Wheela i zegarek?
<laughs> No idę zegarek.
Ale on ma randomowe perki.
No pewnie tak. <laughs>
Nie, nie mam randomowych.
Ale Iron Miracle dobry jest.
Shadow, ale główna hala była za tobą.
Nawet.
Shadow świetnie zwalczył.
Zamknij się.
Świetnie Shadow walczy.
Jezu, Shadow, weź!
<laughs>
Przeskakuje przez...
O, ale mocny!
No ten Humpy tu.
Dawaj szybko!
Szybko klucza! Klucz!
Dasz radę!
Klucz bierz!
Dasz radę!
Nie!
Bierz klucz, szybko otwieraj.
Klucz!
Nie wiem.
Tu jest hacz?
Weź.
Chłopie, jakbyś na początku klucz podniósł, zamiast jakąś latarkę.
Nie, jak podniesiesz, to on się...
Dobra, wypij się, wypij się, Shadow. A.
<laughs>
A.
Aaaa!
A.
Aaaa! <laughs> Okej.
No.
Teraz jestem, teraz będę ja.
No teraz będziesz ty.
Ej, bo ten, zobacz nad siebie.
Hmm?
Nie obchodzi mnie to, ja tu zostaję.
Jak on nie widzi, nie mogę.
No, ślepy jakiś.
Nie mogę, on tego naprawdę nie widzi.
Ja nie mogę, ale baran.
Podjaśnij.
<laughs> Co to miało być? Jeszcze mój Dawid 5 włosów nie ma, o co chodzi?
Stało. Będziesz chciał killerem zagrać w fiucie. Będziesz chciał.
Ej, już Shadowna wywalił.
Bo Shadow ma downa, no.
Czemu mnie wywalacie, no?
Bo kuźwa przeszkadzasz później. Dlaczego mnie nikt nie lubi? Dlaczego no? Dlaczego nikt nie lubi? Samobójstwo popełnię!
Co? Ej, jeszcze raz, co?
Powtórz.
Gówno.
Powtórz.
Gówno twój stary wziął.
<laughs> Shadow rozpoczął nagrywanie.
Ja to wszystko nagrywam. Mam dowody.
Rozpoczął nagrywanie. Powtórz. Shadow nagrywa rozmowę.
No zabawne, ciekawe jak ty byś grał w grę. To ciekawe czy takie zabawne.
No ga! Ciastko dostał górę!
Grać.
Co?
Kto? Kto dostał górę?
Ciastko, no!
Czekaj, ja tam wchodzę.
Nie, no chłopie, on dostał dostał górę.
Czekaj. To
Nie mogę, ale
Kurde.
jestem
oro.
Paczek leci, paczek leci.
po Eryku.
Spoko, on nie wie. O nie, o nie.
Antres. Nie. <laughs>
Co ja zrobiłem?
No róbmy geny już, fast, fast.
A, w drzewo wpadłem, super.
S.
On idzie?
Tepaj się chociaż, spróbuj. Spróbuj się tepać chociaż, a nie, że chodzisz cały czas.
Właśnie, bo jak chodzisz, to nie masz szans, bo chodzisz za wolno. To musisz się tepać, słyszysz, Eryk?
No.
Tepaj się.
To cały, cały, cały mój świat.
Choro.
<laughs>
<laughs>
No i czemu ty się kurwa nie tepasz? Zdechnij.
I mi po 2 minut cię po dupie smyra cały czas.
Dobra, ja idę ze dwóch znać.
Trochę idę spektatować. Dawaj klapy szukaj. O ile zdążysz. <laughs> Szkoda, że nie masz perka na klapę. Nie zdążysz, uciekaj.
On cię jeszcze zachora.
Już lawa się robi pod tobą. O, nawet ty trafił, pokczam.
Nie wierzę.
Jakie ma perki?
Eryk, jakie doznania, jakie masz doznania na nursie, Eryk?
Losowanie? O, Dragon Screen,
Nie ogarniam, o co chodzi z tym snem.
Kurwa, nie.
Konsolowców przebrzydły. Wracaj tu. Panie to.
No dał mnie, no! Nie jesteś śmieszny, kurwa.
Piotrek ma... Bez się nie bawi.
No zamknij japę, Jezu!
Chłopaki, bo mnie tornado
Zamknij ryj!
No i coś usłyszeć.
Nie. Kurwa, Piotrek, spierdalaj! Kurwa, usuwam cię stąd.
To jest to lepsze dla Dead by Daylight?
Powiem ci tak.
Spoko, on nie kuma.
Zobacz, ile ja się obracam.
Ale chłop go ora.
Takie. Bo zobaczymy, jak ja go będę orał, jak będę survivorem. Ty jesteś 300 pingu. No bo super cozy. Ty sfelu! Serio?
Trafił, nawet go nie trafił.
No chłopie, no walnąłem go i nie dostał.
Tutaj jest.
Kartonami, za kartonami jest.
No fajna postać. No kurwa, kurwa mnie już ten typ! No i co?
I...
XD.
Czemu nie ściągacie go? Masz go ściągnąć, Klaudii. Inaczej umrzesz. Chcesz umrzeć? Chcesz umrzeć? Chcesz umrzeć szybko. Dobra, chodźcie na Memento Mori.